Siemano ludziska, z tej strony oczywiście CyrAN, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive już na nowym komputerze. I dzisiaj z komentarzem, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. A w tym odcinku chciałbym zająć się sprawą bardzo ważną w CS-ie, którą jest celownik. Celownik to jest jedna z najważniejszych rzeczy w CS-ie, to chyba wie każdy. I w tym odcinku nie chcę wam mówić, że tego akurat celownika musicie używać, albo mój celownik jest najlepszy, jego powinniście używać i tyle. Tylko chcę omówić, jakie celowniki są do czego, z którymi polecam grać, z którymi już tak trochę mniej. I na początek serdecznie nie polecam używać tego menu, jeżeli chodzi o celownik menu CS-owego, bo tutaj mamy to naprawdę nie. Bardziej polecam pobrać mapkę Crash, Crosshair, Generator, włączyć ją sobie. Ja tam cięcia nie robię, bo to będzie chwilka dosłownie. <clears throat> I tutaj wybrać sobie własny celownik. W następnym odcinku myślę, że będzie można omówić. No właśnie, zobaczcie, ja mam taki ocelownik sobie. Co ja robię? Tutaj macie celowniki na przykład różnych profesjonalnych graczy. I od razu zaczynając, zobaczcie, że głównie przeważa tutaj kolor zielony oraz taki cyjanowy, jaki ja mam. Popularne też są celowniki typu taki Crimza, żółty, albo tak jak RPK czy Kerku czerwony. Możecie też zobaczyć, że <clears throat> przepraszam, większość prosów nie ma jakiegoś gigantycznego celownika na cały ekran, tylko niektórzy mają na przykład takie klaki, malutki celowniczek. Bardzo dużo prosów ma też taką kropeczkę w środku celownika.
O taką kropeczkę. Zawsze otrzymuje dokładniejszy headshot. Patternu do kontroli full auto. Albo poćwiczyć sobie Auma Melon Ninja. Ale to już w innym odcineczku o tym. No i możecie sobie już tutaj popatrzeć wtedy na celowniki innych graczy. Gdzie jest nasz fajny kurak? Tak, tutaj też macie innych osób, na przykład Banana Gamingu. Tak, no więc no. Chwilę ja sobie włączę. Poza tym macie tutaj 5 stylów celownika. Pierwszy, którego serdecznie nie polecam. Tutaj możecie wybrać sobie tylko kolor. Styl drugi, czyli taki pierwszy. Tutaj już czasem u niego zmienia się kolor, gdy najedziemy na przeciwnika. Poza tym macie w nim do wyboru gapa, czyli odległość tych kreseczek od siebie. Dalej mamy styl drugi, z którym już ja czas kiedyś grałem. A, za to przepraszam. On się rozszerza, gdy chodzicie oraz strzelacie.
Teraz mamy styl 3. A, i tutaj mamy już jeszcze wszystko do wyboru, czyli size, czyli długość tych kreseczek takich. Ja nie będę wam pokazywał, bo nie chcę sobie zmieniać. Poza tym tutaj macie rozszerzenie, jak bardzo ma się rozszerzyć i tym podobne w tym celowniku. Thickness to jest grubość, gap, czyli odstęp, outline, czyli no po prostu obramówka wokół celownika. T-shape, czyli możecie literkę T. Dot mówiłem i alfa, czyli to, jak prześwituje. Możecie nie, bo to jest celownik taki. Znam już chyba styl najprawdopodobniej, ale to nie długo. Dalej mamy styl trzeci. A, i tutaj już mamy też całą paletę barw. Styl trzeci porusza się podczas ruchu. Porusza się na to mniej więcej, no oczywiście, gdy kontrolujecie auto. Tutaj oczywiście znowu wszystkie opcje. I teraz ten, który najbardziej polecam, czyli celownik stylu czwartego. Ten celownik używa największa część graczy. To jest zwykły, typowo statyczny. Ja przynajmniej strzela, a nie w ruchu. Mój ulubiony zdecydowanie. Chociaż za chwilkę przejdziemy. Tutaj znowu mamy wszystkie opcje. Shape jeszcze, dobra. Możecie tutaj też sobie na tej mapce jeszcze przypomnę, że zmienić, o, na przykład możecie sobie zobaczyć, jak tutaj będzie widoczny. Na każdej mapie praktycznie. No i ostatni styl, czyli piąty. To jest styl, którego ja do niedawna używałem. Rozszerza się przez I tutaj wszystko właśnie on, co jest mega fajne. Poza tym jest to typowy styl czwarty. Więc jeszcze zmienię. I od razu mówię, że odradzam branie celowników czarnych, ponieważ one wam się mogą często w różnych miejscach, akurat nie na tych tutaj przedstawionych, no ale zobaczcie, że tutaj gdzieś wam się może zlać. No. Tutaj gdzieś. Tutaj coś wam się może pozlewać.
I celowniki białe, czyli zdecydowanie najgorsze możliwe. No, kto widzi celownik teraz, pisze w komentarzu, gdzie on jest. Jest niezauważalny na takiej powierzchni. No zobaczcie, jak tutaj często jest pełno miejsc, gdzie go praktycznie nie widać. Tu, tu, tutaj też go praktycznie w ogóle nie widać. No tutaj już troszkę lepiej, ale naprawdę celownik ja najbardziej polecam kolor czerwony, zielony, jasno-niebieski, też żółty jest bardzo fajny. No i ten granatowy, też kiedyś z nim grałem. Znam osoby, które teraz z nim grają. Mój celownik, jeżeli ktoś będzie chciał sobie z nim zagrać, to prawdopodobnie będzie w opisie kodzik do jego użycia. Zresztą możecie sobie tak posprawdzać też największych. No i to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Jak mówiłem na początku, w następnym odcinku zajmiemy się w CS-ie, jak ja trenuję, jak ja się trenowałem, gdy byłem amatorskim graczem. I może troszkę omówimy coś o drużynach esportowych, czy jest to możliwe dla każdej osoby zostać takim esportowcem i tym podobne. A więc to by było w tym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam na tym białym ekranie. No i co? Siema!